Heloł ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, dzisiaj gramy w Minecrafta i musimy zbudować farmę. Troszkę tam po, podglądałem, jak to się robi, no bo boję się, że będę budował pięćdziesiąt tysięcy odcinków, a wyjdzie, że to w ogóle nie działa. Nawet stracę tylko materiały. Wow, żaba. Hej, żaba. Ej, żaby nie można włożyć? Do... Aha, kijanki tylko można, no tak. To nieźle. Dobra. Brązowa owca w ogóle, co jest? Jaka tam wyspa taka fajna jest. Skybase. A nie. Nie było widać tej końców- końcówki, to to wyglądało na serio jak Skybase, co? Jak yy, Skyblock. Nie Skybase, tylko Skyblock. Dobra, potrzebujemy dużo piasku. Strasznie dużo. Okej. Tam trzeba było s- troszkę piasku, no trzeba było, ale ja zrobię troszkę biedniejszą wersję. Ważne, żeby było, nie? Ważne, żeby było i będzie lepiej. No szybciej to kop. Trochę głupie jest to, że wykorzystałem całe moje żelazo, które mi zostało na żelazny kilof i na żelazny miecz. Więc troszkę szkoda. No mam dużo drewna. Strasznie dużo, ale muszę zrobić sobie jedną rzecz. Bo nie wziąłem piecyka, a teraz nie chce mi się wracać do domu. Bo to trochę daleko jest. Więc musimy to zdobyć. Drewno. No dawaj. Jest. Okej. I osiem kamienia. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest osiem? Jest osiem, ale nazbierajmy sobie więcej, jak mi by nie starczyło materiałów. Na pewno wiem, że łódkę byśmy musieli jeszcze później zrobić, bo łódka jest potrzebna, żeby spawnowały się golemy, bo trzeba zombiaka tam dać. I teraz wtedy villagerowie mówią, o, coś mi tu nie pasuje i spawnują golemy. Ale golemy umierają i... I o nie, i jest deszcz. O! I wtedy jest żelazko.
Spokojnie, pan będzie żył, chyba. Chyba będzie żył, nie? Nie wiem. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. No hop, piecyk. I przepalmy to. Hop. Okej. I tak. E, łóżka musimy zebrać. Trzy. Trzy łóżka. Chyba że zrobię... Nie no, dobra, zrobię z czterech łóżek. Im więcej chyba villagerów, tym więcej, tym szybciej golemy się spawnują. Chyba że będzie farma darmowych ryb, no to... To nic nie zrobię. Dobra. No niestety widzicie, jak ja głoduję. Ja muszę jeść zgniłe mięso. Ej, czy są w tej wiosce trzy łóżka? W ogóle nie wiem, czy to są villagerowie. Bo była chyba jeszcze jedna wioska, ale nie pamiętam gdzie. Były trzy wioski, mi się zdaje. Albo cztery. Tam domy były jeszcze jakieś, o, już mogę biegać. Ehm, czy nie było? Był, ale nie widzę villagera, więc... E, nie widzę villagerów. O, hu, hu, dzień dobry. Ja pana zamknę. Żeby mi pan nie uciekł stąd. Okej, co oni tyle farmy mają? Jeden villager? Halo? Czy zrezygnować z tego planu? Bo coś ich nie widzę. Eee. No nic, no musimy iść. Albo zrobię tą... W... O, mam pomysł. Mam bardzo fajny pomysł. Mam bardzo fajny pomysł. Eee, ile się... Dobra, niszczmy już. Crafting zostawmy i pójdziemy do tamtej wioski i obok zrobimy to. I w sumie będziemy mieli dwie rzeczy naraz. Farma tam jest. Więc no... No dobrze.
Bo no jeden villager, no to muszą być minimalnie trzy. Więc no nie wiem, czy jed- z jednego się uda farmę zrobić. Pamiętam, co tu dużo krów było w ogóle. Ała. Dzisiaj zaczniemy z tą farmę. Nie wiem, czy się uda, ale no. Mam nadzieję, że się uda i to na serio. O, pszczoły. Prawie spadłem. O, żaby. Ej, a żaby jak zjadają magmy, magma cube, to jest chyba lampa taka, nie? Żabia. Dobra, będę miał armię żab. Kiedyś. Z, ze mną do Netheru będą chodziły, będą też jadły te yy, pigliny. O, co jest pigliny? No nie, no tu jest woda wszędzie, no. Ej, dlaczego na koniu się tak wszystko w ogóle wolno rozwala, jakby... Nie wiem, nie wiem dlaczego to tak jest. Trochę bez sensu. Ale no dobra. Ej, ten koń nie umie wskoczyć na drzewo. Co jest? Y, co to jest? Chyba w tamtą stronę bardziej powinienem pójść. Czy to jest ten las mój? O, to jest mój las, dobrze. To idźmy w tamtą stronę. Inaczej, inaczej się szło, się wydaje, że od razu z domku szliśmy na tego. Yy, w tamtą stronę prosto, a to jednak nie. Ale ten mur mi fajnie wyszedł. Dobra. No, plony nie urosły, ale ta farma dobrze wygląda. I villagerowie żyją, to dobrze. To jest dobry znak. Okej, macie, mam chleb, nie mam chleba. Dobra. Zacznijmy już, tu bu- już to budować. Yy, Okej. To tak. Nie będzie to za ładne. Nie będzie to za ładne.
Yy, najpierw budujemy troszkę wyżej. Tyle. Stawiamy łóżka tutaj, na tej wysokości. Tylko nie przemyślałem jednej rzeczy, że yy, muszę stąd villagerów przetransportować tu. Więc to będzie troszkę problem. Chyba że na jedną noc zniszczę im łóżka. Yy, dobra, tu ktoś śpi. O, nie, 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 nie. Uderzyłem. Sorry. Zły jesteś? Czy mnie już ten goni, że, żelazny golem? Mam nadzieję, że nie. Dobra, parę łóżek. Ej, oni nie mają w ogóle tu żelaznego golema. Yy, mogę ich rozmnożyć w sumie. Zaraz. To wezmę sobie to. Okej, hop. Okej. Okay. Chodźmy zrobić to wreszcie. Oni sobie będą wchodzić, a teraz zrobię yy, tego. Zombie zdobędę. Bo potrzebuję go. Zombie bombi. Ale coś tu zombie bombi nie widzę. Więc będzie źle, boję się o to. Dobra, mamy łódkę. I tutaj będzie zombie. Hop. Tu będzie zombie o jedno niżej. Okej, zróbmy mu tu platformę. Hop. I wej- weźmy zombiaka jakiegoś. Ała. Nawet widzę jednego. Chodź, zombiaczku, chodź. No, chodź, chodź. Chodź za mną. No, chodź. Jak na razie dobrze idzie. Idzie. Cały czas. Mam nadzieję, że nie wejdzie na te drugie schody, bo to będzie wtedy problem.
No, chodź, chodź. Wejdźmy na schody już. Widzicie, zombie mają jednak mózgi. Ała. Wejdź tu. Jest! Udało się, ale muszę sobie coś zrobić do jedzenia. Bo zginę. Uff. Dobra. I będziemy mogli zacząć już to robić. Zombie już nam nie zniknie. Okej, mamy zombiaka. Teraz to rozwalmy, żeby żaden golem go nie zaatakował jakimś cudem. Hop. Dobra, mamy to. Yy, teraz postawmy tu te łóżka. Hop. I te bloki z tyłu rozwalamy. I teraz nie mogę wejść. Dobra, hop. Jeszcze schody poprawić. Ok. I tutaj szkło. Nie wiem dlaczego szkło, ale no okej. Hop. Tutaj też niby ziemię. No i idealnie mi starczy. Teraz jak oni tu wejdą, to muszę iść rozwalić wszystkie łóżka w wiosce. Dzisiaj zrobimy może taki, wiecie, początek już tego. Trzy będą. Dobra, farmerzy już sobie działają tam. Na farmie. Okej. No nie, głupiec, nie. Dobra, nie no, głupca łóżko też rozwalimy, na serio. Nawet zobaczcie, aha, super, poczekajcie, zmienię pada. Dobra, już jestem. No widzicie, jak to jest. Ten też ma mało strasznie, więc musimy się troszkę pośpieszyć. I dlatego zaraz chyba będzie koniec, krótko dzisiaj będzie, bynajmniej krócej, bo nie wiem ile trwa. I teraz... Okej. Chyba nie ma już łóżek. Żadnych. Więc zacznijmy to robić. A gdzieś tam był chyba lawa. Lawa była gdzieś. Więc to jest dobrze.
I oni teraz sobie w nocy tu wejdą i zombie nam znikną. Co? Zombie nie miał znikać. Ej, dlaczego zombie zniknął? Na serio. Zombie miały być w łódce. Dobra, będziemy musieli name, name taga zdobyć kiedyś. I to już na pewno. Okej, hop. Chyba w jakiejś yy, tego, u jakiegoś villagera dało się kupić. Mi się zdaje. Tego. Yy, name tag był kiedyś. Ale tak mi się zdaje. Chyba że to jest... No, kojarzę, że był taki, ale nie pamiętam. Jak jestem w błędzie, to napiszcie. Serio nie pamiętam. Dobra, musimy chociaż tutaj zrobić, żeby to wszystko się nie, nie spaliło. Yy, Okej. Tutaj musimy zejść. A hop. Ała. Nie, myślałem, że farmy nam to rozwali. No i z zombiakiem będziemy musieli pokombinować. Ej, oni tu przyszli w ogóle do farmy. I dlaczego on uciekł? Tu masz łóżka. Nie wiem. Uciekają. Może im odłożę je. Lepiej dla bezpieczeństwa. Okej. Hop. I tutaj jeszcze. Mam nadzieję, że to dobrze zrobiłem. Jak nie, no to... To napiszcie, nie? Bo no mniej więcej widziałem, jak to się robi. No niby działa, niby wygląda dobrze. Ale czy działa? Tego nie wiem. Bo zombie nam uciekł. Nie da się przeczekać nocy, to jest słabe. Znaczy dnia. Noc da się przeczekać. Yy, dobra.
Ech, o, jest ten gościu, który chyba sprzedaje... Nie, on sprzedaje name tagi. Znaczniki znaczy, no. Aha, za mięso. Zgniłe. Uff. Najgorsze jest to, że ja na serio nie pamiętam, kto dawał te znaczniki. Napiszcie to, ogarnę to, jak to zrobić. No bo nie wiem, nie pamiętam. Do... Dosłownie nie pamiętam. Masz trzy chleba. Yy, nie wiem, ty też masz trzy chleba, bo niby po trzech chlebach oni się rozmnażają. Jak jest wystarczająco łóżek. No macie, bierzcie cały mój chleb. Rozmnóżcie się chociaż. Nie możecie. Super. Świetnie. A ty może... Masz raz, dwa, trzy. Masz tyle. Podniesiesz to? Ej, ten villager się zbugował. Nie chcę podnieść chleba. Nie wiem. Masz jeden. I co się dzieje? No masz, macie chleba mnóstwo. Czy tylko farmerzy? No masz. I co? Coś się dzieje? Halo. Było coś. Dobra, nieważne. Yy, to by było na tyle. Ja zobaczę wszystko jeszcze, jak to się na serio robi. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, napiszcie mi, pomóżcie. Yy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa ludziska.